Zostań strażakiem.
3, 2, 1, lecimy skipy. Interwał robimy, 10 sekund skipów, a później 20 metrów w jedną, 20 metrów w drugą. Trening interwałowy 7, 8, 9, lecicie. Nawrotka. Dobra, i teraz po co taki trening interwałowy? Trening interwałowy jest po to, żeby podnieść punkt V0 max, czyli miejsce, w którym V0 max, w którym tak samo dużo tlenu pobieramy z otoczenia poprzez wentylację, jak i zużywamy, tak? Jak jesteśmy powyżej V0 max, to pobieramy mniej tlenu, aniżeli nam jest to potrzebne w takim skrócie myślowym, a interwały jak robimy, podnosimy po prostu ten próg po to, żeby więcej można było tego tlenu przyswoić, a później go oddać i przerobić na energię, oczywiście w skrócie myślowym, tak obrazowo. Co chodzi o treningi biegowe, treningi biegowe robimy na mniejszej intensywności, na mniejszym tętnie, trwają one dłużej, nie zaorywamy się i tego typu trening ma na celu podnieść objętość wyrzutową serca, czyli jak wentyluję się, to za każdym razem jak pobieram wdech, żeby tego tlenu trochę tych moli więcej zabrać i o to w tym wszystkim chodzi. Dobra, ustawcie się. Ustawcie się. Dobra, i za 10 sekund lecimy. Za 10 sekund lecimy skipy. No i tutaj taki interwał. Ale wiecie, jak teraz robimy? 20 metrów, 40, 60, 80. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1, skipy. 10 sekund skipów. 5 sekund za nami. 7, 8, 9, 10. Lecimy. I w drugą mańkę. 60 metrów teraz. Dobra, i dajemy, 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 dajemy. Dobra. Druga ekipa wchodzi. Dobra, lecimy skipy. Wyżej, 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 wyżej. 7, 8, 9, go.
Dobra, mamy 40 metrów. Przekraczamy linię. 60.
Zostań strażakiem.